Elżbieta Nowakowska, studentka na kierunku kosmetologii w Wyższej Szkole Humanistycznej w Lesznie, zajęła miejsce trzecie w trzecim międzyuczelnianym konkursie artystycznym Rajski Ptak. Przygotowując się do konkursu, Elżbieta Nowakowska długo szukała inspiracji, spędziła wiele godzin na dopracowywaniu każdego szczegółu.
Trudność tego makijażu polegała na tym, że jednak prawa strona musiała być odzwierciedleniem drugiej strony. To nie była jedna część ciała malowana, tylko trzeba było naprawdę precyzyjnie dopracować odległości, bo jedno oko musiało być równe z drugim i to było bardzo trudne w moim makijażu.
W przygotowaniach do konkursu studentka pracowała pod opieką Dariusza Kubiaka, wykładowcy w Wyższej Szkole Humanistycznej. Niemały wkład miała modelka Milena Konieczna.
Sama szyła strój, bo to nie było nic gotowego, także sama przygotowywała cały strój, pomogła mi w tym wszystkim. Moja rola to było wykonać ten makijaż, czyli ten najtrudniejszy jakby, tą część. No i myślę, że fajnie nam się to zgrało.
Jury oceniało nie tylko makijaż, ale właśnie strój modelki, jej fryzurę, a nawet stylizację paznokci. Konkurentki były również świetnie przygotowane.
Jak zobaczyłam inne dziewczyny, to aż sobie pomyślałam, że nie mam szans najmniejszych, ale myślę, że każda swoją wizję przedstawiła i były naprawdę bardzo ciekawe projekty, stroje.
Wprawdzie Elżbieta Nowakowska od 10 lat zajmuje się makijażem, ale Rajski Ptak był pierwszym konkursem, w którym brała udział.
Fajnie jest jednak być tą wyróżnioną i cieszę się z każdego miejsca i z wzięcia udziału w tym konkursie.
Wyższa Szkoła Humanistyczna może być dumna, że ma tak zdolną studentkę.
Że można coś osiągnąć też w małym mieście, jak to niektórzy mówią, że niekoniecznie trzeba być w Poznaniu, w najlepszych szkołach. Ja myślę, że szkoła ma wysoki poziom, jeśli chodzi o kosmetologię i naprawdę bardzo się cieszę.
Elżbieta Nowakowska ma fantastyczne wyczucie kolorów.
Uwielbiam kolory, stroje dobierać, projektować. To nie tylko makijaż, ubiór, też jakieś wnętrza. Po prostu czuję kolory, wiem, czym się sugerować. Lubię też czasami dla siebie samej coś zaprojektować. Szkoła też dużo dała, ponieważ tutaj zajęcia z wizażu miałyśmy też i samo wyciągnięcie tej perełeczki, to dobranie koloru to jest również bardzo ważne i mi się wydaje, że udało mi się to bardzo.
W naszym materiale w roli modelki wystąpiła Karolina Kędziora, a za pomoc w realizacji materiału dziękujemy gabinetowi kosmetycznemu Biolin.